Naszego nowego domu w tarapatach, jakie sekrety kryje nowy budynek. Nasz nowy dom przynosi nadzieję nawet w najtrudniejszych sytuacjach. W ostatnim odcinku główną bohaterką była pani Ania, wspierana przez swoje dwie córki, Gosię i Zuzię. Po tragicznej historii przemocy, której doświadczyły, teraz muszą stawić czoła zadłużeniu spowodowanemu przez zmarłego ojca. Ich dom był w opłakanym stanie, pozbawiony ogrzewania, a dach przeciekał. Dzięki wsparciu Elżbiety Romanowskiej i jej zespołu, dom zmienił się nie do poznania. Teraz kobiety mają szansę na nowe życie w przytulnym gniazdku, gdzie mogą odkryć swoje pasje i marzenia. Ponadto każda z pań otrzymała niespodziankę dostosowaną do swoich potrzeb. Zuzia zyskała możliwość praktyki w renomowanym salonie fryzjerskim, a Gosia zaangażowała się w pomoc innym kobietom, korzystając ze swoich doświadczeń. Nasz nowy dom to nie tylko program o remontach, ale także o transformacji życia i nadziei na lepsze jutro. Ponadto historia pani Ani i jej córek zainspirowała wiele osób do działania. Po wyemitowaniu odcinka wiele osób zgłosiło się, oferując pomoc finansową oraz wsparcie emocjonalne. To dowód na to, że siła wspólnoty może przynieść pozytywne zmiany nawet w najtrudniejszych sytuacjach życiowych. Dzięki otwartości i wsparciu społeczności, pani Ania i jej córki mogą teraz spojrzeć w przyszłość z optymizmem i nadzieją na lepsze jutro. Ponadto reakcja społeczności na historię pani Ani i jej córek pokazuje, jak istotne jest podnoszenie świadomości na temat przemocy domowej oraz wsparcie ofiar. Program Nasz Nowy Dom nie tylko odmienia życie poszczególnych rodzin, ale także mobilizuje społeczność do działania na rzecz zmiany i wsparcia tych, którzy tego potrzebują. To także zachęta dla innych osób przeżywających podobne trudności, aby nie bały się szukać pomocy i wierzyć, że istnieje droga do lepszego życia. Dalsze losy pani Ani i jej córek są inspiracją dla wielu, którzy śledzili ich historię. Teraz, kiedy mają stabilne warunki mieszkaniowe i wsparcie społeczności, mogą kontynuować swoją drogę ku szczęśliwszemu i bardziej samodzielniejszemu życiu.